O runach krąży wiele legend. Runologia jest to nauka badająca pismo runiczne i tutaj pionierami tych badań byli dwoje bracia Magnus. Moi kochani, tutaj ja Wam przedstawię nieco wiadomości na temat futharków. Mówi się, że najpierw powstał futhark starszy. Zawierał on dwadzieścia cztery runy, był bardziej fonetyczny, również zapisywano nim wiadomości. Ale ponieważ były trudności w porozumiewaniu się w dialektach Danii, Norwegii, Szwecji, ponoć stworzono wtedy futhark mniejszy, młodszy. Zawierał on szesnaście run. Mówi się, że po to powstał, aby fonetycznie porozumiewać się między sobą, aby ludzie mogli się porozumiewać między sobą i siebie zrozumieć. Futhark młodszy był bardziej fonetyczny i mimo wszystko, że zawierał tylko szesnaście run, no tutaj były więcej te fonetyczne runy, które po, po prostu powodowały to, że można było się lepiej porozumiewać, bo yy, jak w samej Norwegii mamy tutaj również kilkanaście różnych dialektów. Osoby przybywające do Norwegii najpierw się uczą bokmål, język pisany. Później w zależności gdzie się mieszka w danym miejscu, na przykład gdzie tutaj mieszkam jest nynorsk i w takiej formie na przykład wszelkie pisma do mnie przychodzą w nynorsk. Tam gdzie na przykład pracuję jest vosamål. I to nieco utrudnia czasami porozumiewanie się właśnie nawet i Norwegom. Kochani, runy się cały czas zmieniały. Chrystianizacja spowodowała również, że pod-, powstał futhark średniowieczny, który miał dwadzieścia siedem run i był tylko futharkiem fonetycznym, przez, wyparty przez alfabet łaciński, ponieważ ten futhark opierał się na połączeniu właśnie run oraz alfabetu łacińskiego. Alfabet łaciński wypadł, wyparł futhark w trzynastym wieku. Pismo runiczne było bardzo dość długo używane, szczególnie na terenach Szwecji, w odległ-, w odległych i zamkniętych terenach. Na jednej wyspie Olandii w Szwecji w szesnastym wieku wyryto runy w kościele, które mówiły, cytat, do każdego, kto czyta, ten kościół nazywa się Runstein. Pastor powinien znać runy, czytać i pisać.
Powiem Wam, że to było kilka ciekawych faktów na temat futharków runicznych, jak one ewoluowały w międzyczasie, jak one się zmieniały. Jak wiemy, również wikingowie najechali na Anglię, na wyspę, klasztor, gdzie ten futhark również się zmienił i powstały nowe, anglosaski futhark. Moim zdaniem historia jest bardzo ciekawa, ponieważ ja obecnie w futharku się uczyłam germańskiego dwadzieścia cztery runy i to mnie zafascynowały energetyka tych run. I pod względem właśnie takim wróżebnym, pracy z energią się tym interesowałam, ale odkrywając historię futharków, mnóstwo, powiem Wam, ciekawych faktów yy, historycznych, takich też faktów mnie po prostu cały czas zadziwia. Jak wiemy, yy, runy są rozciągnięte bardzo w, w, w świecie, tak? Aż po, od Grenlandii po Grecję. Wszędzie możemy spotykać te ciekawe, interesujące znaki. Badacze nie do końca wiedzą, co one oznaczają. Nie do końca zostały one również też i zbadane, ponieważ my obecnie starszy futhark czytamy od lewej do prawej, a znaki, które są zapisane na przykład na kamieniach, ozdobione są wazy, inne tego typu rzeczy, yy, artefakty, które są znajdowane. Ciężko jest odczytać w ogóle takie pismo. Nie do końca wiadomo, co tam jest też i napisane, dlatego że to był ciąg run. One się układały przeróżnie. One były od góry do dołu lub z lewej do prawej i, i, i tak, tak, tak było nieraz zapisywane. I nie odkryto do końca ich znaczeń. Znaczenia, jak wiemy, przez wiele lat również się zmieniały, zależy jakie ludy po prostu przejmowały te runy i na po prostu na swoją taką jakby potrzebę, zrozumienie. Znaki się również zmieniały. Jak spojrzymy na futhark starszy i na młodszy, bardzo jest dość duże podobieństwo, ale te znaki zostały w futharku mniejszym, młodszym zmniejszone. Jest tam szesnaście run, które są w większości runami fonetycznymi, ale można powiedzieć, że jedna runa ma wiele po prostu znaczeń. Uważam, że to ogromnie ciekawe, ciekawie. <laughs> Serdecznie Wam dziękuję. To było kilka faktów na temat run. Jeżeli Wam się podoba, jeżeli Was to interesuje i macie jakieś pytania, ja serdecznie Was zapraszam. Dziękuję Wam ślicznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.